Cześć, witajcie, z tej strony IMAGNE, a to jest mój pierwszy odcinek taki z P V P serwera M C Survi. Mam takie zbroje, dziewięćdziesiąty dziewiąty level, czyli najwyższy. O Boże, W. dziewięćdziesiąty dziewiąty to jestem ja, Gawlo siedem dziewięć. Tylko że widzicie, E napiszę sobie może W, V, no dobra. Także to jest moje konto. Mm, tutaj mam moje inne takie rzeczy. Dobra. Nie mam dużo pieniędzy, także pójdę sobie na wyspę. I trochę tu się pobawimy. Dobra. Tego kolesia chciałbym zabić. O! Zabijemy go? Dostajemy jego mieczyk, dobra. Jaki miał? Knockback Fire. O, jakiś koleś mi tu zaczął cisnąć. Dobra, ci niech się biją, a ja uciekam. Może jakieś skrzyneczki też znajdziemy. Jest taki odcinek z Krysem, link do tego odcinka jest w opisie. Dam wam link do niego w opisie, który nagrałem z Krysem rok temu? Jakoś tak. Rok albo dwa temu. Nie, może pół roku, nie wiem, rok, pół roku, jakoś tak. Jakoś tak to już będzie. A ja tutaj wejdę i poszukam sobie skrzyneczek. Dobra. Tutaj tak, tutaj tak, tu tak, tu tak, tu tak, tu tak. O, fuck, fuck, fuck. Jeszcze raz wejdę. Tak, tak. Dobra, pójdziemy gdzieś w tamtą stronę. Zrobię tak, tak. O! Kurczę, tak żeby tu wejść. Dobra, tak zrobię. I tutaj jest wejście. Dobra, kit, będę musiał iść gdzieś tam na dół. O, tutaj chyba gdzieś jest skrzyneczka. Uuu, jakiś koleś tam jest. Pójdę go zaatakować.
O, zabił mnie, szkoda. Dobra, zakładam moją zbrojkę. Mieczyk pięć dwa, także... O. Wow, itemki, fajnie. Torrent trzy sobie założę. Fajnie. I idziemy na Teksas. Nie, idziemy tu. Uuu. Psz. Dobra. Tutaj Punch dwa. Mamy Infinity jeden. Thorns trzy. Ło, fajnie. Mm, mm, mm. O, ja tam nie idę do nich, tylko ja sobie wezmę tutaj. Tutaj, tutaj. I tutaj. Tutaj sobie wejdę. Tutaj. Tutaj. Może tutaj będzie jakaś skrzyneczka. Tak, tutaj jest skrzyneczka. To ja wiem. Ja tu już kiedyś wchodziłem po tą skrzyneczkę. Chyba. O, jest skrzyneczka. Wow! Pro cztery Thorns jeden. Fajnie. Także wychodzę żelazny, a wracam diaksowy z jakimś tam fajnym mieczykiem. Dobra, tutaj jeszcze tylko budki i mam całą diaksową zbrojkę. Okej, tutaj. Tam jacyś diaksowi są. To mi się tam jakoś nie śpieszy. Mogę sobie wejść na to drzewo i pobawić się tutaj w Tarzana. Kom. Ktoś mi napisał lol. Miło mi. Kto to był? Dobra, napisałem mu, że o co mu chodzi. Tam nie, to w tamtą. O, witam. I żegnam, bo mi się nie chce się z tobą bić. Nie. Ratunku.
Ukośnik spawn. Dobra, jestem na spawnie. Mam takie... Dobra, teraz pójdziemy po ten mieczyk. Taki fajny, który jest na, na fantasty. Czyli tutaj. <clears throat> No, dobra. Idziemy sobie. To było nie tam, tylko... Tak, tam, dobra. Czyli lecimy sobie tu i tam. I uciekamy w tamtą stronę. Oczywiście też możecie sobie... Um, możecie sobie też chodzić po tej temki, po której ja. Jak będziecie chodzić, oczywiście. Dobra, tutaj mamy trzydzieści dwie buteleczki. A tutaj jest taki fajny mieczyk. Nikt tu nie może... O, widzicie? Okej. Mamy taki mieczyk, butelki z expem. Dobra. Od razu te butelki z expem w siebie wcisnę, żebym był już nafaszerowany tym. Wolę je mieć przy sobie expa. Dobra. Także jakoś, jakoś tutaj mi się udało. Pójdziemy tutaj, może tu też będą jakieś itemki. Nie wiadomo. Tutaj nic nie ma. Ale ktoś tu idzie. A w piecyku może... Wow, Sharpness dwa. O, fajnie. Tu nic nie ma. Także w tym piecyku jest taki mieczek. O. Sharpness dwa, Knockback jeden. A ten to jest Sharpness pięć, Knockback dwa, Fire dwa. Oczywiście nikt tutaj na tym serwerze nie, nie, nie przepada za knockbackiem. Zobaczymy, muszę zjeść sobie jabłuszko. Pójdę tutaj, zobaczę. Pro cztery i pro cztery. cztery.
Tutaj. Mogę tu wejść w ogóle? Mm, mm, mm. Tutaj jest jakaś skrzyneczka albo coś. Nie, tu nic nie ma. Możemy iść na dół. Osiągnął ilość zabójstw dwieście. Wow. Koks. Kolejne buteleczki z expem. Gruby czajnik. Dobra. Może... O, tutaj chyba też. Tamten koleś tam chyba. Spróbuję go trącić. Ma. Dobra, dostał. No, a teraz by się przydał jakiś lepszy łuk. Dobra, spadamy stąd. Wow, ciemno tu trochę. Zabijemy go? Zginie. O, zabiliśmy go. Klata. Diamenty. Okej, weźmiemy sobie diamenty jego. Sufrugo to jest mój kolega.
I tutaj też w dziurce powinna być skrzyneczka, której można otworzyć. Dobra, idziemy na górę. W taj, w daj, w wydajnie. A co tu mamy? Wow, kolejne buteleczki z expem. Dobra, idziemy na spawna i myślę, że będziemy kończyć już ten odcinek, moi drodzy. Jeżeli wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. No to również zachęcam do komentowania, subskrybowania mojego kanału. Także dzięki, cześć i na razie.